Na taki dokument dotyczący profesora Edwarda Serwańskiego, któremu blokowano właśnie bardzo skutecznie tytuł, nadanie tytułu profesorskiego i w momencie, kiedy nawet do wiedzy tam inwigilującego go oficera przyszła informacja, że, że ma być nadany taki, ma, ma otrzymać tytuł wreszcie profesora nadzwyczajnego po no, kilkunastu latach bycia docentem w Instytucie Zachodnim, to rzeczywiście Urząd Bezpieczeństwa wystosował takie pismo, że to wywołało fatalne wrażenie w Instytucie Zachodnim wśród innych pracowników, którzy są lojalni, że ktoś taki, kto tam ma taką przeszłość alkoholizmu i, i jest nie, i, i, no jest, ma takie poglądy, że on zostanie profesorem. I rzeczywiście on do tego profesora dostał właściwie tuż przed emeryturą w pierwszym roku Solidarności. Także czekał kilkanaście lat i to jest, to można powiedzieć, można pośrednio. Nie wiadomo, czy to pismo rzeczywiście w jakiś sposób zablokowało na kilka lat znowu przyznanie tego tytułu, czy nie. Nie ma żadnego konkretnego dowodu. Natomiast na pewno jest sporo dowodów na to, że oni mogli hamować rozwój tej.
Tak.
Mówiłam o tych